Dzień dobry. Witam wszystkich w pierwszy poniedziałek roku 2023. Nie zabiorę dziś Wam dużo czasu. Zdaję sobie sprawę, że pierwszy pracujący dzień roku może być trudny, zabiegany, wypełniony wszelakimi obowiązkami, więc nie zamierzam jeszcze i ja Wam na głowie siedzieć. Chciałbym jednak przypomnieć o jednej bardzo ważnej sprawie, która pozwoli nam sprawić, że życzenia, jakie sobie składaliśmy w Sylwestra, będą miały szansę się zrealizować. Jeśli tę kwestię odłożymy na bok, zignorujemy, zapomnimy o niej, to najprawdopodobniej okaże się w kolejny nowy rok, że tak naprawdę nic się w naszym życiu nie zmieniło. W ciągu ostatnich 24 godzin bardzo często słyszałem od wielu osób zdanie: niech nam się spełni. Wymieniali sporo ważnych dla nich kwestii i powtarzali: niech się spełni. Oby się spełniło. Niestety, w większości przypadków to nigdy się nie spełnia. Bardzo was proszę, abyście nie byli w tej grupie, która tylko marzy o czymś, oczekuje, sądzi, że ten kolejny rok przyniesie odmianę i sprawi, że nagle stanie się coś pięknego, wspaniałego. Jeśli pragniesz mieć w tym roku więcej szczęścia, to popracuj nad tym, aby ono mogło do ciebie przyjść, zagościć się, zadomowić. Zrób coś i rób to codziennie, co będzie sprawiało, że poczujesz się szczęśliwy czy szczęśliwa. Nie czekaj, aż to spadnie na ciebie z nieba. Jeśli chcesz mieć więcej pieniędzy, to nie czekaj, aż ktoś któregoś dnia zaproponuje ci posadę wartą miliony, tylko zastanów się, co możesz zrobić, by te pieniądze zdobyć. Jeśli dziś ich nie masz lub masz mniej niż byś chciał, to popracuj nad tym, by zmienić sposób, w jaki zarabiasz. Jeśli życzysz sobie zdrowia, to pamiętaj, że nie dostaniesz go, jeśli najpierw sam o nie nie zadbasz. Jeśli masz jakieś wady, złe nawyki, które chciałbyś w tym roku zmienić, to po prostu to przepracuj. Zmuszaj się każdego dnia, by myśleć i postępować inaczej niż do tej pory, aż nowy nawyk się w tobie zagnieździ. Przepracuj każdą sferę w swoim życiu, w której chciałbyś widzieć zmianę. To najszybsza i najpewniejsza metoda sprawienia, by życzenia się spełniły. Życie wcale nam się nie przytrafia. To nasze decyzje, nawyki, działania lub ich brak powodują, że codzienność mamy taką, a nie inną. Jeśli masz postanowienia noworoczne, czy mówiąc konkretniej, cele do osiągnięcia, to pamiętaj, że są to właśnie cele do osiągnięcia, a nie życzenia do spadającej gwiazdki. Skoro są to cele do osiągnięcia, to zacznij je osiągać, zamiast tylko na nie czekać. Moi drodzy, w poprzednim roku stawiałem na delikatne przebudzenie. Chciałem, aby ludzie, którzy słuchają moich rozkminek, mieli lepszy dzień, bardziej pozytywny, aby chociaż z odrobinę lepszym nastrojem szli do pracy. Ale przez wydarzenia ostatnich tygodni zdałem sobie sprawę, że szkoda czasu na takie głaskanie po główce. Każda sekunda, minuta, każdy dzień czy miesiąc, który zawaliliśmy, leniliśmy się, poświęciliśmy na rozdrapywanie ran, na marudzenie, na wahanie. Każda chwila, którą zmarnowaliśmy, już do nas nie wróci. Z każdą sekundą mamy tych sekund coraz mniej. Widzę to po sobie. Udało się wiele wspaniałych rzeczy osiągnąć w tym roku. Mnóstwo cudownych chwil doświadczyłem, o których zdawało mi się wcześniej, że nie mogę nawet śnić. Ale kiedy patrzę na te 12 miesięcy wstecz, widzę, jak często mi się nie chciało. Jak wiele razy odpuszczałem, jak zbyt często sam siebie okłamywałem, szukając jakiejś durnej wymówki, by czegoś nie zrobić ze względu na strach, na różne opory, czy zwykłe po prostu to głupie lenistwo. Że teraz gdy na to patrzę, to jestem przerażony, kiedy pomyślę, gdzie mógłbym dziś być, gdybym podjął się wszystkiego, czego mogłem się przez ten rok podjąć. Rok 2023 zaczął się u mnie pod hasłem szkoda czasu do roboty. I mam nadzieję, że według tego zdania uda mi się te kolejne miesiące przeżyć. Sam sobie rzuciłem wiele wyzwań na ten rok. Póki co, <laughs> szczerze myślę o nich ze strachem, że nie podołam. Ale będę robił wszystko, by udowodnić samemu sobie, że stać mnie na więcej niż sam sądzę. Was chcę zachęcić do tego samego. Życie trwa krócej niż nam się zdaje. Zawsze sądzimy, że mamy więcej czasu, ale zawsze się mylimy. Dlatego nie marnujmy go. Jeśli czegoś pragniesz, o czymś marzysz, to przestań marzyć i sięgaj po to. Jeśli chcesz coś zmienić w otoczeniu czy w sobie, nie czekaj na cud. Przepracuj to. Bądźmy w tym roku przepracowani. W poprzednim roku dostawałem od Was dużo osobistych wiadomości, w których otwieraliście się, opowiadaliście o swoich problemach, ograniczeniach, obawach. Zauważyłem, że mamy ogromny problem z pewnością siebie, z wiarą we własne możliwości, w to, że jesteśmy zdolni do wielu rzeczy, do osiągania, do sięgania po to, co najlepsze. I chciałbym w tym roku, w każdy poniedziałek dać Wam pigułkę tej pewności, że dacie radę. W tym roku nie będę głaskał Będę walił po głowach. Wybaczcie, ci, którzy poczujecie się być może trochę urażeni, zbyt mocno dotknięci, ale naprawdę uważam, że nie mamy czasu na to, by smęcić, jęczeć, zastanawiać się, chować, bać czy wstydzić. Jesteś wyjątkowy, wyjątkowa. Nie ma drugiego takiego człowieka na świecie jak ty. Nie ma na całym globie kogoś, kto myśli w ten sam sposób co ty, kto działałby tak samo, jak możesz działać ty. I odwrotnie, nie ma nikogo, wierzcie mi, nikogo, kto mógłby dokonać więcej niż możesz dokonać ty. Nie ma lepszych i gorszych. Każdy z nas może być najlepszy na świecie. Czas w to uwierzyć i zabrać się do roboty. Nie chcę wam życzyć szczęścia, pomyślności, spełnienia marzeń, bo to nie jest kwestia życzeń. To kwestia dyscypliny i wytrwałości. Tego właśnie życzę wam na ten rok. Pokażcie, na ile was stać.